Teraz pokażę Wam dwa moje patenty na tak zimną wodę. Pierwszym moim sposobem na umiejscowienie aromatu w miejscu, gdzie będę poławiał, jest wykorzystanie worka P V A, który napełniam likwidem, y, o smaku kryla z firmy Sticky, który nie rozpuści mi tego worka i pozwoli mi idealnie umieścić aromat w miejscu, gdzie będę poławiał. Jak widzicie, sam liquid idealnie można dorzucić do woreczka, który nie rozpuszcza się i pozwoli nam umieścić sam aromat w miejscu, gdzie będziemy łowić. Moim drugim sposobem na punktowe nęcenie jest wykorzystanie siatek P V A, do których kolejno dodaję najdrobniejszą frakcję zanęty, po to, aby, y, gdy w-, będę przebijał przypon przez siatkę, y, grot haczyka nie wbił się w grubszą frakcję zanęty typu większy pelet czy pokruszone kulki. Przesypując, y, Active Mixa o smaku kryla, dodaję również drobnego peletu, który Sticky ma w ofercie w gramaturze dwóch milimetrów, w tym przypadku o smaku Vortexa. Mieszam to dodatkowo z czteromilimetrowymi peletami Bloodworm i kryla.
Tak przygotowaną siateczkę P V A będę zaraz moczył w olejach i likwidach firmy Sticky o smaku kryl. Jak widzicie, P V K jest już gotowa do zalania. Zalewam ją gęstym glugiem o smaku kryla, który idealnie wsiąknie w pelet oraz w Active Mixa, którego użyłem na spód siateczki. Całość gęsto zalewam likwidem. Jak widzicie, siateczka jest już gęsto i mocno zalana naszymi dypami o smaku kryla, yy, glugiem oraz liquid foodem o smaku kryla.